Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło przywitać Państwa na uroczystym otwarciu wystawy z, przygotowanej z okazji czterysta pięćdziesiątej rocznicy uchwalenia Aktu Konfederacji Warszawskiej. Szczególnie serdecznie witam Panią Marszałek Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej, Panią Elżbietę Witek. Dziękujemy Pani Marszałek za objęcie patronatem honorowym naszego przedsięwzięcia. Witam dyrektora Muzeum Narodowego w Warszawie, pana profesora Łukasza Gawła. Witam panią wicedyrektor Muzeum Historii Polski w Warszawie, panią Annę Piekarską. Dziękujemy Państwu za życzliwe wsparcie i użyczenie obrazu Jana Matejki oraz kopii konserwatorskiej Aktu Konfederacji. Witam szefa Kancelarii Sejmu, panią minister Agnieszkę Kaczmarską. Witam zastępców szefa Kancelarii Sejmu, pana ministra Dariusza Salomończyka oraz pana ministra Krystiana Młynarka. Dziękujemy kierownictwu Kancelarii Sejmu za wsparcie podczas organizacji tego przedsięwzięcia. Witam zgromadzonych parlamentarzystów, dyrektorów biur Kancelarii Sejmu, pracowników kancelarii obu izb, pracowników Zamku Królewskiego w Warszawie, Muzeum Narodowego i Muzeum Historii Polski. Zapraszam panią marszałek, prosimy o zabranie głosu.
Witam wszystkich Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Proszę Państwa, wczoraj odwiedziła mnie spora grupa młodych ludzi, głównie studentów. Jeden z nich zadał mi takie pytanie, czy goście, którzy przyjeżdżają do polskiego Sejmu, którzy przyjeżdżają do mnie na oficjalne spotkania, znają historię naszego Sejmu i polskiego parlamentaryzmu. Czy wiedzą, że parlamentaryzm polski to jest ponad pięćset pięćdziesiąt lat? Ja odpowiedziałam temu człowiekowi, że myślę, że każdy z tych gości, który przyjeżdża do nas, korzysta z materiałów przygotowywanych przed taką wizytą i pewnie ma tam również informacje o tym, o co mnie pytasz. Ale potem, proszę Państwa, zaczęłam sobie sama zadawać to pytanie. Ono naprawdę jest bardzo mądre, jak się dłużej nad nim zastanowić, bardzo głębokie. Bo czasami jest tak, że nasi zagraniczni goście, przygotowując się do takiej wizyty, wiedzą trochę więcej niż przeciętny obywatel, który niekoniecznie sprawami polityki żyje i się interesuje. Dzisiaj otwieramy wystawę, proszę Państwa, która jest wyjątkowa. Ja też chciałam bardzo serdecznie podziękować dyrekcji Muzeum Narodowego, Muzeum Historii, ale także Zamkowi Królewskiemu za to, że pomogliście Państwo w uruchomieniu tej wystawy. A dlaczego? Dlatego, że w przestrzeni publicznej bardzo często, właściwie na co dzień spotykamy się z takimi określeniami, że wszyscy cenimy sobie wspólne wartości, takie jak demokracja, jak poszanowanie praw człowieka, jak szacunek dla drugiego człowieka.
I nie zastanawiamy się głębiej, co z tego wynika, co to oznacza. Otóż, proszę Państwa, ja uważam i powinniśmy o tym bardzo głośno mówić, że właściwie cała Europa mogłaby z Polski czerpać przykład. Ponad tysiąc pięćdziesiąt lat państwowości polskiej, ponad pięćset pięćdziesiąt lat tradycji polskiego parlamentaryzmu i czterysta pięćdziesiąt lat, które mijają dwudziestego ósmego stycznia od uchwalenia Konfederacji Warszawskiej, jednego z pierwszych aktów w Europie, który gwarantował tolerancję religijną w oparciu o przepisy uchwalone przez Sejm, a obowiązujące w całej Rzeczpospolitej. Ten Sejm konwokacyjny, który się zebrał w tysiąc pięćset siedemdziesiątym trzecim roku po to, żeby dokonać wyboru króla według nowej zasady, wolna elekcja, przyjął tę konfederację i ta Konfederacja Warszawska zawierała oczywiście znacznie więcej elementów niż tylko ten dotyczący tolerancji religijnej, ale to było niezwykle ważne i warto to sobie dzisiaj, oglądając tę wystawę, uświadomić. Otóż, proszę Państwa, Konfederacja Warszawska zapewniała trwały i wieczny pokój między chrześcijanami i dawała innowiercom równouprawnienie z katolikami i opiekę ze strony państwa. Dzięki temu udało się państwu polskiemu uniknąć tego, co trapiło przez wiele, wiele lat Europę Zachodnią, czyli uniknęliśmy wojen religijnych. Jak mówił znany profesor, znawca Polski szesnastego i siedemnastego wieku, profesor Janusz Tazbir, Polska, ówczesna Polska i słusznie nazwana została państwem bez stosów. Tutaj znajdowali schronienie ci, którzy byli prześladowani w innych krajach ze względu na swoje wyznanie. Polska stała się azylem dla tych, którzy uciekali przed prześladowaniami. I dzisiaj Polska też jest azylem dla tych, którzy uciekają przed wojną z Ukrainy właśnie tutaj do nas. Przyjmując Konfederację Warszawską, Rzeczpospolita znalazła się w gronie państw najbardziej tolerancyjnych. I w roku dwa tysiące trzecim oryginał aktu Konfederacji Warszawskiej został wpisany na listę UNESCO Pamięć Świata. Można to obejrzeć w tych gablotach, które są za mną, a także słynny obraz Jana Matejki. Dziękujemy za jego wypożyczenie, bo to jest wyjątkowe dzieło sztuki ukazujące właśnie moment przyjęcia aktu Konfederacji Warszawskiej. Proszę Państwa, możemy być dumni z naszych dokonań. Możemy być dumni z Polski i z tego, że wielokrotnie w ciągu tylu stuleci pokazywaliśmy innym, nie tylko w Europie, ale i na świecie, czym jest demokracja, czym jest tolerancja, szacunek dla drugiego człowieka i dawanie azylu tym, którzy znajdują się w potrzebie.
Życzę Państwu wielu wrażeń podczas oglądania tej wystawy i bardzo dziękuję raz jeszcze za to, że nasza Biblioteka Sejmowa naprawdę potrafi robić fantastyczne rzeczy, bo myślę, że takie wystawy, które można obejrzeć będąc w Sejmie, są takim momentem, kiedy można się zatrzymać i pomyśleć, Boże, przecież to tyle lat minęło, a my dziś jak w zwierciadle patrzymy na to, co było kilkaset lat temu i widzimy, że te wartości, które wtedy, którym wtedy powiedzieliśmy tak, właśnie wtedy w szesnastym wieku, one obowiązują do dnia dzisiejszego. Więc Polska może być wzorem do naśladowania i na pewno Polski demokracji, tolerancji uczyć nie trzeba, bo my zawsze byliśmy krajem demokratycznym i krajem tolerancyjnym. Bardzo Państwu dziękuję.